Grzegorz Kucharczyk, Po prostu Historia. Najsampierw nieustające podziękowania dla wszystkich, którzy wspierają ten kanał, którzy lajkują, którzy przede wszystkim uważnie go oglądają i potem piszą komentarze, które, powtórzę, zawsze stanowią inspirację dla mnie. Wszystkie komentarze, zarówno te pozytywne, jak i te, które w jakiś sposób są krytyczne. Bardzo dziękuję za każde wsparcie, a przede wszystkim za wsparcie modlitewne. W ostatnim odcinku wspominałem o kampanii delegitymizacyjnej, czyli kampanii unieważniania prezydentury, która przed nami, prezydentury doktora Karola Nawrockiego, przez tych, którzy są, mówiąc delikatnie, rozczarowani wynikiem wyborów prezydenckich, które odbyły się u nas pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No, jednym, jednym z, jednym ze sposobów tej kampanii delegitymiz-, delegitymizacyjnej, a właściwie dyfamacyjnej, zniesławiającej Karola Nawrockiego i jego wyborców jest argument ad Hitlerum. To jest porównywanie wszystkiego i wszystkich do Hitlera, to jest takie narzędzie propagandowe często stosowane i które ma długą historię, bo przypomnijmy, że propaganda sowiecka jeszcze przed wybuchem drugiej wojny światowej każdorazowego przeciwnika władzy sowieckiej nazywała mianem faszysty, czy też mianem hitlerowca. Co oczywiście potem nie przeszkadzało Stalinowi zawrzeć ścisły sojusz polityczny, wojskowy i gospodarczy z hitlerowskimi Niemcami, który obowiązywał w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden i był zerwany nie przez Stalina, tylko przez Hitlera, który dwudziestego drugiego czerwca czterdziestego pierwszego roku zaatakował Związek Sowiecki. I ten argument ad Hitlerum, czyli porównywanie niekorzystnych dla lewicy wydarzeń czy osób właśnie do, do wodza Narodowo-Socjalistycznej Rzeszy Niemieckiej, widzimy także przy okazji no właśnie tej toczącej się na naszych oczach kampanii uderzającej w prezydenta elekta Nawrockiego, w jego wyborców. Mianowicie jeden z wicewojewodów lubuskich w wieczór wyborczy pierwszego czerwca no, zamieścił na swoim twitterowym koncie taką grafikę, która no, niedwuznacznie sugerowała, że właściwie pierwszego czerwca doszło do powtórki tej przykrej rzeczywistości, fatalnej rzeczywistości, jaką było powierzenie przez naród niemiecki rządów w Rzeszy przywódcy Narodowo-Socjalistycznej Partii Robotników Niemiec.
To jest zresztą ciekawe, że ten wicewojewoda lubuski, wywodzący się z lewicy, nowej albo starszej, ale w każdym razie lewicy, no, traktuje jako, jako no właśnie coś kompromitującego fakt objęcia rządów w państwie niemieckim przez narodowych socjalistów. Nigdy dość powtarzać, że N S D A P, narodowi socjaliści, to nie była żadna skrajna prawica. Dość poczytać ich program polityczny, ich deklaracje programowe, enuncjacje najważniejszych osób tworzących zaplecze, nazwijmy to programowe tej partii, żeby wiedzieć, że to nie była żadna skrajna prawica, a raczej skrajna lewica. No ale tutaj oczywiście chodziło przede wszystkim o zniesławienie, o zniesławienie wyborców, którzy głosowali na Nawrockiego i oczywiście też tego, który wygrał wybory prezydenckie. No więc warto, warto w tym kontekście przypomnieć, że snucie analogii z trzecią Rzeszą może być zwodnicze i bardzo niebezpieczne, ponieważ w praktyce ustrojowej Rzeszy Niemieckiej w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim czterdziestym piątym, a więc kiedy rządzili narodowi socjaliści, zasadą był tak zwany Führerprinzip, czyli zasada wodzowska. A więc prawem jest to, co mówi, co rozkazuje Führer. I potem oczywiście uczeni juryści, uczeni nadworni prawnicy, wielcy i mali, rozpisywali to na paragrafy, komentarze, interpretacje i oczywiście państwo niemieckie zawsze było państwem prawa, no ale źródłem prawa była wola i słowo Führera. Zasada wodzowska, na tym to polegało. E, czyli można powiedzieć, że prawo w Rzeszy Niemieckiej w latach trzydzieści trzy czterdzieści pięć obowiązywało tak, jak je rozumiał ten, który akurat rządził i który miał pełnię władzy w tym państwie. Aż boję się zapytać, czy coś Państwu to przypomina? Podobnie jak fakt, że na mocy uchwalanych przez Reichstag w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, a więc już po dojściu Hitlera do władzy i po kolejnych zwycięskich wyborach w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku dla narodowych socjalistów, no to przyjęto, przyjęto ustawę o tak zwanych specjalnych pełnomocnictwach dla rządu, która miała być tymczasowa. Miała być tymczasowa. Ta tymczasowość trwała do maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, do końca istnienia Rzeszy Niemieckiej rządzonej przez N S D A P, przez narodowych socjalistów.
No właśnie, i ta tymczasowość przedłużana na lata, czy to też Państwu coś przypomina? Pewną narrację, że no my może nie będziemy trzymać się litery prawa, nie będziemy słuchać tych purystów prawnych, e, trzeba będzie pójść na skróty, ale to tylko okres tymczasowy. Potem już wszystko wróci do normy, ale na początku no jednak trzeba będzie zdecydować się na parę drastycznych decyzji. Ale to jest logika, która e, była u podstaw, no właśnie, nazwijmy to na wyrost myśli ustrojowej, czy też ładu prawnego, który funkcjonował, był organizowany w pierwszych miesiącach władzy niemieckich narodowych socjalistów w Niemczech. A więc powtórzę, snucie analogii historycznych może być zwodnicze i niebezpieczne, zwłaszcza dla tych polityków, jak w przypadku wicewojewody lubuskiego, który, no, można powiedzieć, wiedzę historyczną równą ma tej, jaką, jaką dysponował jego partyjny kolega, który kiedyś twierdził, że Powstanie Warszawskie wybuchło trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Ale pozostając przy tematyce niemieckiej, warto, warto też zwrócić uwagę na wydarzenie, jakie miało miejsce krótko po wyborach prezydenckich w Polsce, mianowicie, mianowicie wizyta, e, wizyta nowego kanclerza Republiki Federalnej Niemiec, Friedricha Merza w Białym Domu. Donald Trump gościł w gabinecie owalnym nowego niemieckiego kanclerza. No i prasa niemiecka po tej wizycie, która miała miejsce piątego czerwca, odtrąbiła sukces, no bo stwierdzono, że nie, nie doszło do żadnego publicznego besztania szefa rządu niemieckiego, no bo przypominano, co działo się w gabinecie owalnym, kiedy był tam prezydent Ukrainy, czy też kiedy był tam prezydent R P A. No a teraz wszystko, jak twierdzi prasa niemiecka, było w porządku. Ale właśnie z punktu widzenia czegoś, co można nazwać polityką historyczną, doszło tam do pewnej takiej charakterystycznej wymiany zdań, bo Friedrich Merz w czasie swojego przemówienia wygłoszonego w języku angielskim, no w końcu pracował dla takich gigantów rynku finansowego w Stanach jak BlackRock. Otóż Friedrich Merz nawiązał do zbliżającej się rocznicy D-Day, szóstego czerwca, a więc rocznica inwazji, lądowania wojsk alianckich w Normandii w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, co otworzyło tak zwany drugi front, front zachodni w drugiej wojnie światowej. I na to, na to Donald Trump w swoim stylu powiedział, zauważył, trzeba powiedzieć przytomnie, że no, nie był to dla was, czytaj dla Niemców, zbyt szczęśliwy dzień. No i to było takie, proszę Państwa, wbicie przysłowiowej igły w balonik.
No bo Merz brnął dalej w tą, tą fałszywą narrację historyczną, twierdząc, że nie, nie, no to był szczęśliwy dzień dla nas, no bo przecież to przybliżało, uwaga, wyzwolenie Niemiec od dyktatury hitlerowskiej. No i tutaj dochodzimy, proszę Państwa, do istoty rzeczy, bo ta narracja o tak zwanym wyzwoleniu Niemiec w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, obok, obok używania ciągle rzeczownika naziści zamiast Niemcy, to jest jeden z filarów pisania na nowo, zwłaszcza w Niemczech, historii drugiej wojny światowej. To znaczy też o wyzwoleniu Niemiec w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku mówił przecież całkiem niedawno bezpośredni poprzednik Merza, czyli Olaf Scholz. No bo to jest obowiązująca narracja propagandowa w Niemczech, która przedstawia właśnie zdruzgotanie militarne Niemiec hitlerowskich w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jako wyzwolenie. No bo zwróćmy uwagę, za tym kryje się taka oto, kryje się taki oto komunikat, że skoro wyzwalano Niemców, no to oni byli podbici, byli poddani jakiejś opresji, jakiejś okupacji. Kto okupował Niemcy? Otóż okazuje się, oczywiście okupowali naziści. A kim byli ci naziści? A nie wiadomo, a może to Polacy. No przecież wtedy w Niemczech po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przebywało setki tysięcy Polaków. Kto by się tam przejmował, że to byli robotnicy przymusowi zwożeni wbrew swojej woli przez państwo niemieckie z terytoriów okupowanych? No ale ci, którzy historii nie znają i znać nie będą e, i będą przejęzyczać się co rusz, gdy chodzi o drugą wojnę światową, no to są, są łatwym celem tej propagandy, żeby uwierzyli, że Niemcy byli opresjonowani, byli okupowani przez narodowych socjalistów, których sami wynieśli do władzy. O tym trzeba pamiętać. Od września tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. To są te pierwsze wybory do Reichstagu, gdzie N S D A P notuje dynamiczny, wielki przyrost głosów. Aż do, do stycznia i marca trzydziestego trzeciego oni, narodowi socjaliści, lawinowo zyskują poparcie wyborców, wyborców przede wszystkim w okręgach rolniczych i protestanckich. I wśród, wśród tych, którzy na przykład do tej pory jeszcze w ogóle nie głosowali. A więc to jest ta kłamliwa narracja, która, którą, którą niemieccy politycy się posługują, właśnie skonfrontowani z tym takim no jednak zdroworozsądkowym pytaniem, czy właściwie stwierdzeniem prezydenta Trumpa, że no jednak D-Day to nie był dla was szczęśliwy dzień, bo zwróćmy uwagę, te, te obchody jubileuszów kolejnych lądowania aliantów w Normandii, które odbywały się w poprzednich latach, one gromadziły nie tylko reprezentantów czy przywódców Francji, Wielkiej Brytanii czy Stanów Zjednoczonych, ale też czasami przyjeżdżał Putin, ale też przyjeżdżali Niemcy, reprezentanci państwa niemieckiego. Czyli właściwie obraz był taki, że wszyscy tam w tej Normandii lądowali, wszyscy, i Rosjanie, i Niemcy, i Brytyjczycy, i, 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 i Amerykanie. Natomiast tak właściwie to nie było wrogów. No, wrogiem byli jacyś mityczni naziści, ale których nie należy identyfikować z Niemcami, bo przecież Niemcy w osobach kanclerzy czy prezydentów też świętują razem z aliantami D-Day. No to jest oczywiście cała konstrukcja, misterna konstrukcja służąca zakłamywaniu e, prawdy historycznej. I tym jednym pytaniem, jak igła skierowana w nadęty balonik, Donald Trump przypomniał e, tą rzeczywistość historyczną. Rzeczywistość historyczna była taka, że, że Niemcy jako naród trwali do końca, do wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przy reżimie, które wynieśli do władzy. Wszystkie statystyki pokazują, że największe straty w personelu Wehrmacht poniósł właśnie w ostatnich miesiącach wojny, gdzie toczył zażarte, zażarte walki i, i w obronie Berlina, w obronie, w obronie tego centrum decyzyjnego Rzeszy Niemieckiej. Oni walczyli do końca. I to mówienie o tym, że Niemcy zostali w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wyzwoleni, jest oczywiście kłamliwą narracją, która zręcznie i skutecznie została przekuta w gabinecie owalnym przez prezydenta Donalda Trumpa.